W odpowiedzi na masowe zatrzymania i aresztowania dziennikarzy na Białorusi organizacja Reporterzy Bez Granic wezwała Unię Europejską do wsparcia pracowników prasy prześladowanych przez władze białoruskie. Od wyborów prezydenckich w 2020 roku do sierpnia 2021 roku białoruska sfera medialna poniosła ogromne straty. Wiele mediów zostało zniszczonych lub zmuszonych do zamknięcia. Dziennikarze zostali skazani z artykułów karnych, przeprowadzono setki rewizji, zarekwirowano i aresztowano sprzęt. Wszczęto sprawy karne przeciwko pracownikom mediów, redakcji i dziennikarzom wielokrotnie karano grzywną. W oparciu o statystyki Reporterów Bez Granic, 497 dziennikarzy zatrzymanych w ciągu roku. Przypadki przemocy i obrażeń wobec dziennikarzy 68. Aresztowania administracyjne dziennikarzy 119. 29 przedstawicieli mediów znajduje się obecnie w niewoli. Przedstawiciele mediów objęci dochodzeniem karnym ponad 50. Przeszukania dziennikarzy i redakcji 135. Zablokowanie dostępu do publicznych i politycznych oraz medialnych stron internetowych ponad 100. Środki masowego przekazu zmuszone do zaprzestania publikacji 10. Propaganda w białoruskich mediach istnieje od dawna, sięga 1994 roku. Wszystko zaczęło się, gdy Łukaszenko doszedł do władzy. Na początek może warto odpowiedzieć na pytanie, dlaczego Białorusini pozwolili mu zostać prezydentem. W tamtym czasie Aleksander Łukaszenko nie był jeszcze tak znaną osobowością, był jedynie dyrektorem przynoszącego straty państwowego gospodarstwa rolnego. W swojej kampanii wyborczej dyktator obiecywał pełną wolność słowa oraz niezależne media publiczne i prywatne.
Средства массовой информации должны быть различными. Пусть будет и государственное, пусть будет не государственное. Но то, что происходит сегодня на государственном телевидении, вы же видите, что происходит. Вранье идет, сплошное вранье. Я убедился, что телевидение надо иметь и не государственное, и государственное, и коммерческое. И я, будучи президентом, если так случится, никогда не буду зажимать это.
Odpowiedź leży na powierzchni. Niektórzy ludzie chcieli silnego przywódcy dla swojego kraju po upadku ZSRR, a inni po prostu zaufali jego bajkowym obietnicom. Najsmutniejsze w tym wszystkim jest to, że wybory w 1994 roku były jedynymi naprawdę niezależnymi wyborami na Białorusi. Trzeba wspomnieć o bajkowych obietnicach Fuhrera. Pierwszy program Łukaszenki nosił tytuł Wyprowadzić naród z otchłani. W dokumencie tym wskazał trzy główne priorytety swojej polityki. Rozwiązanie problemów gospodarczych i społecznych, przede wszystkim powstrzymanie wzrostu cen i zubożenia ludności.
Walkę z korupcją oraz rozwój procesów zjednoczeniowych państw wchodzących niegdyś w skład ZSRR, Łukaszenko obiecywał państwową kontrolę cen i środki karne, do odpowiedzialności karnej i konfiskaty włącznie, wobec tych, którzy by te ceny podnosili. Obiecywał bezpośrednie zarządzanie przedsiębiorstwami państwowymi i państwowe wspieranie produkcji, a także redukcję aparatu państwowego. Losy tych wszystkich obietnic potoczyły się różnie, procesy integracyjne z Rosją rzeczywiście się rozpoczęły. W grudniu 1999 roku Łukaszenko i Jelcyn podpisali nawet traktat o utworzeniu państwa związkowego. Inflacja zwolniła w latach 1994, 1996 i przyspieszyła się pod koniec lat 90. I zaczęła ponownie spadać na początku XXI wieku, choć stopa inflacji pozostała najwyższa wśród krajów WNP, jednak walka z korupcją będzie powracającym tematem we wszystkich kolejnych programach. Państwowe media robią sobie wroga z każdego, kto ma inne zdanie niż państwo. Głównym celem propagandystów jest białoruska inteligencja. Działają oni na zasadzie wielkiego kłamstwa, czyli powiedzieć absolutne kłamstwo, ale ślepo w nie uwierzyć. Głównym tematem jest ruch do sowieckiej przeszłości. Narzucają sowieckie symbole, wymazują pamięć historyczną Białorusinów, ich język narodowy, kulturę, historię i podżegają do wrogości między obywatelami. Nadszedł czas, kiedy propagandyści już niczego nie ukrywają i otwarcie mówią, że w kraju panuje dyktatura, a oni będą jej służyć.
Я за сильную центральную власть. Если хотите, за диктатуру, а не за этот кукольный театр, где кто первый схватил поводок, тот и танцует типа президента. Лучше диктатура, чем продажная марионеточная демократия. Но я, как всегда, о фактах.
Chciałbym powiedzieć o głównych propagandystach w białoruskiej telewizji. Wszyscy ci ludzie pojawili się nagle w telewizji w czasie masowych protestów w roku 2020, ponieważ byli gotowi przynieść ludziom właściwą informację z punktu widzenia państwa. A wcześniej nikt ich nie znał i nikt ich nie widział. Najbardziej znani to Grigorij Azarionok, Ksenia Lebiediewa, Julia Artyuk, Igor Tur. Propagandyści ustanowili wokół swojego władcy kult osobowości. Tworzą obraz Łukaszenki jako świętego człowieka, jako wielkiego dowódcy wojskowego, silnego imperatora i obrońcy ojczyzny.
Ну что, крысы, как вам? Каково жить с ощущением, что каждого могут сдать в любой момент, что никто ничего не может гарантировать, что ваши западные хозяева смотрят на вас как на грязь на подошве, которую в любой момент можно вычистить? Вы ничего не сможете сделать с Александром Лукашенко. Он пограничник. Он защитит нашу землю. Знамена нового рейха и его прислужников падут к ступеням Дворца Независимости. Не смеют крылья черные над родиной летать. И звучит песня нашей победы.
Вся жизнь нашего лидера – служение. Служение этой земле, будущим поколениям. Он ограждает нас от чудовищной бездны, в которую катится человечество.
Warto również powiedzieć o tym, co państwowe media pokazywały w telewizji podczas masowych protestów. Telewizja po prostu ignorowała fakt, że były protesty i udawała, że nic się nie dzieje i że sytuacja w kraju jest stabilna jak nigdy.
В школе сегодня отводится важная роль не только в повышении знаний, но и в воспитании детей. Государство создает для молодежи все необходимые условия для получения качественного образования и самореализации, чтобы они стали настоящими патриотами нашей страны и сами определяли свою судьбу и судьбу государства, отметил вице-премьер.
Друзья, конечно, мы рассказываем это не для того, чтобы напугать, а чтобы призвать вас вовремя обращаться к врачу. Ведь успех лечения напрямую зависит от сроков.
На белорусских НПЗ в Новополоцке и Мозыре реализуются самые масштабные инвестиционные программы. Это позволит увеличить глубину переработки нефти.
Podczas gdy białoruskie i rosyjskie media państwowe stają się coraz bliższe w swojej propagandzie, zaufanie Białorusinów do nich spada, zauważają medioznawcy. Niezależne media odegrały ważną rolę w relacjonowaniu ruchu protestu na Białorusi, ale sami dziennikarze, wraz z protestującymi, padli ofiarą represji. Maryna Zolatawa, redaktor niezależnego białoruskiego portalu internetowego tut.by, zauważyła, że dziennikarze jej portalu wielokrotnie byli poddawani represjom ze strony władz białoruskich, w tym pobiciom i aresztom administracyjnym. Aby relacjonować protesty i przekazywać obiektywne informacje, często musieli wmieszać się w tłum podczas protestów, a sama redakcja w dużej mierze opierała się także na informacjach otrzymywanych od samych czytelników. To bardzo pomaga w relacjonowaniu wydarzeń w tych trudnych okolicznościach, w jakich muszą dziś pracować niezależne białoruskie media, dodała, podkreślając, że dziennikarze jednak zawsze sprawdzają informacje, które otrzymują od czytelników. Praca pod presją władz, które zawsze mogą zablokować portal, zmusza też redakcję do ciągłego poszukiwania nowych rozwiązań w zakresie dostarczania informacji czytelnikom.
Biełsat, Telewizja Wolnych Białorusinów. Wystartowali 15 lat temu. Biełsat miał mówić prawdę o tym, co dzieje się na Białorusi, wspierać kulturę, historię i język białoruski.
Białoruskie Stowarzyszenie Dziennikarzy, niezależne stowarzyszenie, które również działa z emigracji, podaje, że w ciągu ostatniego roku Białoruś opuściło około 400 dziennikarzy.
Wyjechało z Białorusi około 400 żurnalistów.
Wszystko, co na Białorusi było niezależnego, dzisiaj nie działa. Wszystko jest zamknięte. Dzisiaj około 30 dziennikarzy wciąż jest w więzieniu. Niektórzy już z wyrokami, a niektórzy czekają na procesy. Mamy 2022 rok i mamy 1500 więźniów politycznych w kraju, który jest w centrum Europy. Gdzie indziej takie rzeczy działy się ostatni raz?
Moim zdaniem poziom represji ma związek z jego strachem, tak. To wystarczyło zobaczyć, jak on latał z tym kałaszem tam wtedy, jak ludzie podchodzili. On naprawdę zauważył, że tych ludzi jest tylu, że oni tylko czapkami mogli nakryć razem z jego OMON-em. Jego władza wisiała na włosku i on to wiedział i on dlatego, on postanowił po prostu wszelkimi dostępnymi środkami to zdusić, zdławić, po prostu zrobić wszystko, wdeptać w ziemię. To się w ogóle wszystko zaczęło właściwie to już w XIX, bym powiedziała, a ja to uważam, że nawet w XVII. W XVII roku na Białorusi był wydany tak zwany dekret o darmojedach, czyli o bezrobotnych, gdzie Łukaszenka wpadł na genialny pomysł opodatkowania bezrobotnych. Łukaszenka właśnie myślał, że oni wszyscy gdzieś, że oni gdzieś pracują, może w Rosji, może w Polsce i mogą zapłacić wobec tego te pieniądze, co to je kradną gdzieś państwu. A okazało się, że bezrobotnych prawdziwych jest iluś w Białorusi. On tego nie wie. On nie wie, że zamkniętych jest ileś zakładów, że ludzie ledwo wiążą koniec z końcem. I w związku z tym ludzie zdesperowani wyszli na ulicę i wyszli w małych miastach. W Rzeczycy, pamiętam, pod Homlem, w Pińsku. Praktycznie po całej Białorusi te protesty się rozlały i wtedy zresztą Kacia Andrejewa, która teraz ma te 8 lat dostała, ona po raz pierwszy wtedy relacjonowała na żywo te protesty. I myśmy patrzyli dosłownie w czasie rzeczywistym, jak rośnie nam oglądalność. Nagle ludzie to zauważyli, że my pokazujemy to, co jest naprawdę i nasz YouTube wyjechał, wyskoczył wtedy.
Bardzo się cieszę, że do momentu, w którym jesteśmy, nie bacząc na to, że większość naszych ludzi została zmuszona do wyjazdu, że nasi ludzie siedzą, doszliśmy jako doświadczeni i silni. Nas już nikt nie jest w stanie zatrzymać i co by się nie działo, na ekranie zawsze będzie obrazek Biełsatu i naszym widzom będzie podawana prawda. Nikt nas nie zatrzyma. Można było nas zatrzymać, kiedy jeszcze nie byliśmy tak doświadczeni, ale teraz już nie.
Kto ma oczy, niech widzi. Kto ma uszy, niech słucha. Kiedy Biełsat powstawał 15 lat temu, białoruski reżim przegapił swój moment na rozprawę z telewizją. Dzisiaj stacja to kilkadziesiąt programów obecnych na satelicie i w sieciach społecznościowych. To głos wolnych ludzi dla wolnych ludzi. Od Warszawy po Władywostok i Azję Centralną. Białoruski reżim łamie dzisiaj ludziom życiorysy. Wsadza ich do więzień, torturuje, depcze elementarne prawa człowieka. Dlatego tym ludziom musimy pomóc. Razem. Wszystkim, czym się da. To nasz obowiązek, bo oni walczą o wolność i życie. Również nasze.